Widzimy, że wiosna zagościła na nasze pola, bo widzimy, biało jest na polach włókniny. Jak wiosna, to i wiosenne przymrozki. Bez tego materiału nasza produkcja by nie miała racji bytu. I tutaj właśnie mamy tą włókninę Flex o gramaturze dwadzieścia pięć gram. Już jesteśmy z niej bardzo zadowoleni, bo widzimy, że przy kontakcie są gdzieniegdzie przy kontakcie kwiatu przemrożenia, ale na zwykłej włókninie jest dużo gorzej. No i nie widzimy żadnej dziury, że tak powiem, na tych włókninach. Inne mamy, że tak powiem, poszarpane, dziurawe, a ta wytrzymała, że tak powiem, dużo. Tam wcześniej rozmawialiśmy, pokazywałem zjedzone truskawki przez sarny, więc tej dzikiej zwierzyny przychodzi do nas na pole bardzo dużo, a dziur we włókninie nie widać, więc włóknina sprawdza się akurat ten model w stu procentach, jesteśmy zadowoleni. No i będziemy wymieniać nasze stare włókniny, już, że tak powiem, wysłużone na nowe, właśnie na pewno z serii Flex, bo widzimy, że ta włóknina jest dużo bardziej elastyczna. Normalna włóknina już przy takim naciągnięciu by jej, że tak powiem, już by była dziura, a tutaj naciągamy, ona się rozpręża, wraca i nie ma z tym żadnego problemu. I właśnie trzeba się cieszyć z tego, że możemy uchronić te truskawki, kwiaty przy takich dużych spadkach temperatur, bo tutaj by mieliśmy ponad minus cztery, myślę, że minus sześć, minus siedem, ta włóknina też by dała radę, też byśmy ochronili, a niestety w jabłoniach nie ma takiego systemu, że tak powiem, ochrony i tam jest dużo ciężej. U mnie właśnie tutaj na, mamy sad w sąsiedztwie swój i niestety mamy wymrożenia na poziomie dziewięćdziesiąt procent i tam, że tak powiem, bez nawodnienia nadkoronowego nic nie możemy zrobić, a w truskawce jest dużo łatwiej. Wiadomo, trzeba dołożyć dużo swojej pracy, ale teraz po tych dwóch dniach widać, że ta praca była potrzebna i zaowocuje w niedalekiej przyszłości naszymi zbiorami. Mamy miejsca, tak nawet widać z kamery, tam zostały dwa rządki, dwa zagony Azji, gdzie nam zabrakło włókniny, to jest taka nasza kontrola, a tam wymarznięcie kwiatu jest stuprocentowe, w pąku pięćdziesiąt procent zostało, więc już możemy powiedzieć, że zbiory z tamtych dwóch zagonów będą na poziomie trzydziestu procent w porównaniu z tymi, które były nakryte włókniną. Tak wyglądałyby nasze wszystkie plantacje, jakby nie były przykryte. Jeżeli nie byłoby włókniny, no to niestety byśmy już, że tak powiem, byli po sezonie. A jednak ta włóknina w tym roku pokazała, co potrafi, no i uratowała nasz sezon i wielu plantatorów.